Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Lepimy z gliny. Dzisiaj będziemy sobie robić różne przedmioty kuchenne. Garnki, patelnie, łyżki, może sitko, a później może jeszcze do tego dorzucimy jakieś pierożki, naleśniczki, jajko sadzone, no zobaczymy. Więc tak, mamy glinę, odrywamy od niej kawałek, zaczynamy od patelni. Robimy podobnie jak przy filiżance. W ogóle zaczynamy od zrobienia takiej kulki. Bierzemy ją sobie do ręki w ten sposób i robimy tutaj znowu dziurkę. Tylko patelnia jest szeroka i ma taki węższy brzeg, prawda? Więc nie zagłębiamy tak bardzo już tutaj palca, jak w przypadku filiżanki, tylko raczej zostawiamy sobie niższy ten brzeg, o, ale za to rozszerzamy go. Czyli pracujemy palcem, rozciągając tutaj brzegi tej naszej kulki. O. A na końcu, żeby mieć pewność, że patelnia będzie dobrze nam się trzymała kuchenki, że będzie płaska i na palniku się nie będzie no tak chwiała, to trzeba ją sobie tak do tej naszej deski kładziemy sobie na desce naszej i wtedy to dno zrobi się płaskie odpowiednio patelni i robimy sobie rączkę. Rączka patelni, proszę bardzo, robimy wałek troszeczkę grubszy i spłaszczamy. I spłaszczamy. O, przyda nam się wykałaczka, żeby troszeczkę, albo jakieś inne narzędzie. Wykałaczka może być patyczek. I sobie tutaj tą rączkę do patelni przyczepiamy w ten sposób, że tę glinę troszeczkę tak jakby to powiedzieć, po prostu musimy rozetrzeć tą glinę w miejscu, gdzie będzie przyczepione z każdej strony, żeby nie było szpary. Glina susząc się wysycha, czyli kurczy się. Po prostu odparowuje z niej woda. Tak jak na dworze widzicie, jest błotko, potem jest słońce, ładna pogoda i to błotko przestaje być błotkiem, staje się taką spękaną glebą i podobnie jest z gliną. Także nie może być widać szpar, bo wówczas też część odlecą od siebie. No i tutaj dlatego trzeba zwrócić uwagę, żeby przyczepić dobrze tą rączkę patelni do Do tej części, na której smażymy. No i ponieważ dobrze jakby miała taki kształt troszeczkę może, nie, bo tak to nam oklapnie, prawda? Można z czymś to podeprzeć. O, na przykład w ten sposób ja sobie wezmę kawałeczek, tutaj mam kawałek folii. Na chwilę sobie to na przykład na parę godzin tak podeprę, żeby glina wyschła. Tu możemy jeszcze zrobić dziurkę w patelni, żeby wygląda jak prawdziwa. Dobrze, i teraz o, może zrobimy od razu jajko sadzone. Niech ta patelnia będzie do robienia jajek. Znowu kuleczka. Spłaszczamy, żeby tutaj był taki, prawda, sadzony placek. O, akurat na całą patelnię wystarczy. I żółtko, czyli kuleczka, też leciutko spłaszczona, ale nie bardzo, bo to żółtko zawsze jest takie troszkę wypukłe. O, i tutaj kładziemy. Trochę trzeba przyczepić, więc delikatnie łączymy obie części w ten sposób, żeby to żółtko nie było luzem. Nie było luzem, dobra. Czyli tak, patelnię odkładamy. O, przykleiła się. Patelnię odkładamy. Teraz sitko zrobimy. Może nieduże sitko. Kuleczka znowu, prawda? To już wszyscy wiedzą chyba doskonale. Kuleczka do ręki. Robimy dziurkę. Tutaj kciukiem wyciskamy troszeczkę mocniej ten kształt jeszcze. O, dobra. Tu już mamy. O, i jeszcze uszy. Po prostu rozwałkowujemy kawałeczek gliny. Nawet można tak sobie, o, tutaj. I przyczepiamy z dwóch stron. To będzie taki durszlak, może taki starego typu troszeczkę, o, że z dwóch stron będą uszy. I znowu trzeba pamiętać, żeby to dobrze przyczepić. Tak, najpierw dziurki wykałaczką i tak szyjemy jak igiełką na przykład. Na przykład można robić dziurki też w ten sposób, że tak, tylko że musi na wylot być. I po prostu tą dziurkę powiększamy. W zależności, czy chcemy duże dziurki, czy małe. Ale można też tak po prostu. O, sobie zszyjemy, tak jakby. Widzicie? Dobrze, czyli mamy tak. A jeszcze może wiecie, co zrobimy? Taką dużą chochlę wazową. O, taką łychę. Bierzemy kawałek gliny, turlamy w palcach, w rękach. O, robi się taka klucha grubsza, wałek. Tutaj wyrównujemy te wszystkie zagniecenia. O. I palcem, albo tym, albo kciukiem robimy zagłębienie. O, może teraz, słuchajcie, bo taka głodna się zrobiłam w międzyczasie, może trochę pierogów zrobimy? Czyli tak, bierzemy sobie znowu kawałek gliny, kuleczkę.
Kuleczkę rozgniatamy. Z czym te pierogi, zastanawiam się, czy z mięsem zrobić, czy z jakimiś owocami. Zobaczymy. Może na przykład z jagodami będą pierogi. O proszę, tak. Tutaj takie duże amerykańskie jagódki położymy. Tak, o. I teraz co? I teraz kto robi pierogi, to wie. Składamy na pół i tutaj, o, przyciskamy palcami. Proszę bardzo, mamy. Tutaj, o, dobra. I teraz naleśniczek. Można tak sobie palcami rozgnieść, można wałkiem. Ja dzisiaj nie mam wałka, ale można sobie pomóc i go po prostu rozwałkować, bo naleśnik to będziemy składać tak na 4, prawda? O.
A sticky summer's day in Shepherdstown. An eagle in a thermal is a circling round like a tire on a bike rolling down.
No dobrze, i teraz tak, mamy już tutaj wypalone nasze rzeczy, wyszły z pieca, nawet wystygły, także są już gotowe. I będziemy je malować na różne kolory. Tylko w ceramice jest tak, że te kolory, które tutaj mam w tych pudełkach, to są farby inne niż zwykle używacie do papieru. To są takie farby chemiczne. Będziecie się uczyć w szkole kiedyś na chemii, co to takiego jest. Po prostu te farby wytrzymują temperaturę, która jest w piecu, czyli około 800, 900, nawet 1000 stopni. Dlatego możemy nimi pomalować te wszystkie rzeczy i one nie znikną, bo wszystko inne w piecu się spali. Jeżeli włożycie papier, roślinę, tak jak ostatnio na mydelniczce, to ona po prostu się spali w tej temperaturze. A te farby nie. A później będą to kolory troszeczkę inne. Zobaczycie na gotowych przedmiotach, które wyjmę z pieca, że te kolory nam się pod wpływem temperatury zmienią. To będą takie troszeczkę czary mary, można powiedzieć. Chciałabym pomalować na patelnię na kolor turkusowy. W tej chwili jest on szary. Ale musicie na razie uwierzyć na słowo, że będzie to kolor turkusowy. O, maluję raz, dwa patelnie. Akurat taka pasuje do kuchni, tutaj, którą mam. I sobie zrobimy w ten sposób tutaj troszeczkę brzegi, ale nie do końca, żeby, pamiętacie, nie wyszło na spód, ponieważ spód nie może być pomalowany. O, dobra. Ten rudy kolor później będzie kolorem srebrnym. Chciałabym, żeby patelnia miała srebrny uchwyt, srebrną rączkę. O. Jajko. Jajko mamy białe. Prawda? Tutaj białe jajko robimy. Żółte żółtko.
Kładziemy obok patelni, żeby się nie pobrudziły te kolory. Sitko może też zrobimy żółte, jak już mamy ten kolor. Tak on wygląda. Widzicie, w ceramice przydają się wszelkie różne opakowania wtórne. Nie musimy kupować nowych pojemniczków. Wystarczy, że umyjemy sobie pojemniczek po jogurcie, czy po jakimś margarynie, no po czymkolwiek i to będzie nam bardzo dobrze służyło. Ważne, żeby miało pokrywkę, bo te farby wysychają i po prostu trzeba je później tam z powrotem uzdatniać. A jeżeli jest pokrywka, to wolniej się to dzieje. Gdzie była dziurka, to jeszcze raz tym patyczkiem w to samo miejsce. Nie malujemy do końca, żeby nie przykleiło się do pieca, także to sitko będzie troszkę z zewnątrz niedomalowane. O, dobra. Teraz łyżka. Łyżka niech będzie niebieska w środku. O, tu mam niebieski kolor. To akurat widzicie pojemnik po jakimś tam serku. Tutaj zrobimy niebieskie. A z zewnątrz niech ta łyżka tutaj ma coś, co się nazywa perłowe szkliwo. No ono jest takie, powiedzmy, że w kolorze perły bardziej niż tak bardzo przypominające. Tutaj też trzeba dokładnie sobie pomalować. No a pierogi i naleśniki w zasadzie już są w kolorze ciasta, prawda? W zasadzie mogłyby takie być do jedzenia. No więc co robimy? Przezroczystym trzeba je pomalować. Na razie będą wyglądały, jakby były pomalowane na biało, ale to jest złudzenie, prawda? Bo tak wygląda to szkliwo.
A sticky summer's day in Shepherdstown, an eagle in
Czekamy na piec teraz. No tutaj mamy nasze piękne sitko, proszę, tak wygląda. Uszy ładne ma, pod spodem nieposzkliwione, prawda? Ale uwaga, bierzemy wodę i lejemy. Tak? Myjemy sobie owoce na tym sitku. No dobrze, i tutaj są nasze pomalowane rzeczy, widzicie? Patelnia, łyżeczka, sitko, tu do sitka kluseczki, pierogi, naleśniki, pierogi. To wszystko możemy sobie mieszać. A łyżeczką tutaj też, prawda?